Dumnie szłam szkolnym korytarzem i wyobrażałam sobie, jak przeprowadzę pierwszą lekcję. Wreszcie spełniłam swoje marzenie i zostałam nauczycielką. I wtedy natknęłam się na tablicy na fotografię dyrektora. Cholera, to Erik! Gdy chodziłam do szkoły, ten dziad zmienił moje życie w prawdziwe piekło. Erik i ja byliśmy kiedyś najlepszymi przyjaciółmi. Chciałam być nauczycielem, a on dyrektorem szkoły. Wszystko było super do pewnego momentu. Najlepsza uczelnia w kraju właśnie ogłosiła jeden grant na szkolenie, a Erik i ja umówiliśmy się. Niech wygra najlepszy. Ale tuż przed konkursem cała szkoła poznała mój wielki sekret. Jestem adoptowana. A rozmawiałam o tym tylko z Erikiem. Rodzice i tak ciągle mi wyrzucali, że nie jestem ich własną córką. Po tym, co zrobił Erik, wszyscy w szkole zaczęli dokuczać mi, że jestem z domu dziecka, ale w końcu dobiło mnie coś innego. W finale konkursu, gdy wygłaszałam przemówienie, obrzucili mnie śmieciami i musiałam uciec. Od tego czasu nienawidziłam Erika. Ufałam mu, a on mnie zdradził. Znajomy głos odwrócił moją uwagę od myśli. Erik machał do mnie z drugiego końca szkolnego korytarza. Po tym wszystkim, co się wydarzyło, nawet nie zamierzałam się z nim przywitać. Szybko skręciłam w najbliższe drzwi i w pośpiechu schowałam się pod pierwszym biurkiem, na które się natknęłam. Erik wołał mnie po imieniu, a potem wszedł do gabinetu. Jego kroki były coraz bliżej. Ale nagle zadzwonił dzwonek i wyszedł. Uff, wyginając się, wyczołgałam się spod stołu i nagle zauważyłam zdziwione spojrzenie jakiejś nauczycielki. Zapytała groźnie, co ja tutaj robię. Próbowałam skłamać, że upuściłam długopis, ale ona mi nie wierzyła. Kurde, nie chciałam, żeby uznali mnie za wariatkę pierwszego dnia, więc powiedziałam jej, jak dyrektor Erik zrujnował moje życie. Liczyłam na wsparcie, ale Nancy, bo tak nazywała się nauczycielka, zaczęła bronić Erika. Powiedziała, że jest świetnym dyrektorem. Tutaj w szkole jest po prostu uwielbiany. Ze zdziwienia opadła mi szczęka. Nancy kontynuowała. Kiedy Erik tu przyszedł, reputacja szkoły była gorsza niż kiedykolwiek. Poprzedni dyrektor został oskarżony o korupcję i wyrzucony, a potem całą aferę opisano w prasie. Ale wraz z przyjściem Erika szkoła stała się jedną z najlepszych. Mówiła coś jeszcze, ale ja już nie słuchałam. Myślę, że właśnie wpadłam na plan zemsty. Wrobię Erika i zmuszę go, żeby opuścił szkołę. Marzył o tej pozycji przez całe życie, a ja zniszczę jego marzenie. Tak jak on zniszczył moje. Przez kilka dni zastanawiałam się nad planem i zdecydowałam. Muszę podać Erikowi tabletki nasenne i zrobić nam zdjęcie razem w łóżku. Zaszantażuję go na fałszywą ciążę. Aby zrealizować plan, postanowiłam urządzić wieczorem małą imprezę i zaprosiłam wszystkich do siebie, w tym Erika. Zobaczymy, co powie. Przed imprezą kupiłam silne tabletki nasenne i zamówiłam przez internet fałszywy test ciążowy. Wspaniale, wszystko gotowe. Nie mogłam się doczekać wieczoru i w końcu nadszedł. Nauczyciele dobrze się bawili. Tańczyliśmy, rozmawialiśmy, ale Erika nie było. Cholera, przecież urządziłam to dla niego. Impreza dobiegała już końca, gdy nagle na progu pojawił się dyrektor Erik. Ucieszyłam się i przywitałam go miło.
Erik przeprosił za spóźnienie i nagle wyciągnął zza pleców bukiet moich ulubionych lilii. Nadal pamięta, że to moje ulubione kwiaty? Podczas gdy goście robili sobie drinki, ja dyskretnie weszłam do kuchni i wrzuciłam do szklanki tabletki nasenne, a potem ostrożnie podałam tę szklankę Erikowi i upewniłam się, że wypił wszystko. Idealnie. Za 10 minut będzie spał jak dziecko. Muszę szybko zabrać go do sypialni. Erik, chodźmy na górę. Mamy tak wiele do omówienia, wyśpiewałam słodko. Oczywiście się zgodził. Prawie doszliśmy do mojego pokoju, kiedy Erik nagle potknął się na schodach i prawie upadł. Cholera, przesadziłam z tabletkami nasennymi. Z trudem zaciągnęłam go na górę i szybko otworzyłam drzwi do pokoju. Nikt nie może nas zauważyć. Erik w ogóle nie wiedział, co się dzieje i rzucił się na łóżko. Położyłam się na jego ramieniu, jakbyśmy się przytulali i zrobiłam kilka zdjęć. Gotowe! A teraz 2 tygodnie później nadeszła chwila prawdy. Poszłam do gabinetu Erika i rzuciłam mu test ciążowy prosto w twarz. Widzisz, co zrobiłaś? Natychmiast podskoczył i zaczął zapewniać, że nie rozumie, o czym mówię. Potem pokazałam mu nasze zdjęcia w łóżku i teatralnie się rozpłakałam. Może to pomyłka? Zapytał zdenerwowany, ale pokręciłam głową. Byłam na USG. Erik, jestem z tobą w ciąży. Kontynuowałam. Albo piszesz dziś list rezygnacyjny, a ja nikomu nic nie powiem, albo pójdę do prasy i dam im nasze zdjęcia i test. Tak jak się spodziewałam, ten tchórz od razu zdecydował się napisać rezygnację. Miałam już wyjść, ale potem Erik przyznał, że i tak nie lubił posady dyrektora. A teraz może zająć się swoją nową rodziną. Jaką znowu rodziną? Wtedy Erik delikatnie wziął mnie za rękę i powiedział: myślałaś, że zostawię cię samą z dzieckiem? Byłam zaskoczona. Co stało się z Erikiem, który był gotów zrobić wszystko dla kariery? Erik powiedział, że odwiezie mnie i będzie ze mną tak długo, jak to konieczne. Ale gdy tylko znaleźliśmy się na mojej ulicy, zobaczyłam strażaków. Erik zawrócił i wtedy zdałam sobie sprawę, że to mój dom się pali. O nie! Tak się spieszyłam, że zapomniałam wyłączyć żelazka. Chciałam biec do domu, ale Erik złapał mnie za rękę. Powiedział, żeby nie ryzykować życia. Teraz muszę się uspokoić. Możemy pojechać do niego i ogarnąć to wszystko. Próbowałam zebrać myśli. Naprawdę nie mam teraz innych opcji. Godzinę później byliśmy w jego domu. Byłam w okropnym stanie i Erik przyniósł mi koc. Oczy mi się zamykały i nawet nie wiem, kiedy zasnęłam w salonie. Następnego ranka wstałam z łóżka, ale nagle zdałam sobie sprawę, że znajduję się w obcym miejscu. Gdzie jestem? Ach, no tak. To dom Erika. Ostrożnie zeszłam na dół i zobaczyłam, jak Erik coś gotuje w kuchni. Tylko mnie zauważył, położył na stole talerze z omletami i zaprosił mnie na śniadanie. Znowu próbuję być dobrym, jak mnie to wkurza. Skłamałam, że spieszę się do szpitala. Tak naprawdę chciałam poszukać miejsca, do którego mogłabym się przenieść. Nie będę żyć z tym zdrajcą. Nie miałam przyjaciół w nowym mieście, więc najpierw poszłam do tej nauczycielki Nancy, ale ona odmówiła mi mieszkania i wszyscy inni ze szkoły też.
Podobno wrobiłam ich ukochanego dyrektora i tak dalej. Wieczorem nie miałam innego wyjścia, jak wrócić do Erika. Cicho weszłam do mieszkania, ale wtedy Erik mnie zawołał. Do cholery, wystraszyłeś mnie! Siedział na kanapie przed telewizorem i, jak się okazuje, czekał na mnie. Erik zaprosił mnie, żebyśmy razem obejrzeli film. Pamiętasz, kiedyś chodziliśmy razem do kina, powiedział. Nie chciałam, ale Erik się nie poddawał. A co jeśli powiem, że kupiłem twoje ulubione lody pistacjowe? Dodał. Niczego nie jadłam od rana. Niech będzie. Zdecydowałam się do niego dołączyć. Przez chwilę czułam się tak lekko. Erik cały czas żartował, a ja nie mogłam powstrzymać śmiechu. Ale nagle Erik dotknął ręką mojego brzucha, a ja wróciłam do rzeczywistości. Wkrótce moje oszustwo wyjdzie na jaw, muszę się stąd szybko wyprowadzić. Powiedziałam, że jestem zmęczona i poszłam spać. Jutro mnie tu nie będzie. Zaczekałam, aż Erik pójdzie do sypialni i zdecydowałam się uciec. Mimo wszystko lepiej wrócić do rodziców niż żyć ze zdrajcą. Za ostatnie pieniądze zapłaciłam za taksówkę, ale na stacji okazało się, że kasy biletowe są zamknięte. Cholera! Wtedy na środku ciemnej ulicy zauważyłam mężczyznę. Kto to jest? Nagle rzucił się w moją stronę. To jakiś bezdomny. Biegłam tak szybko jak mogłam, ale włóczęga mnie gonił. Kiedy prawie mnie złapał, jasne reflektory oślepiły moje oczy. Potknęłam się i upadłam na ziemię. Nie dotykaj mnie! Samochód gwałtownie się zatrzymał i ktoś z niego wysiadł. Erik? Odepchnął tego menela i pomógł mi wstać. Nie sądziłam, że będę tak szczęśliwa, że go zobaczę. Erik powiedział, że widział, że nie ma mnie w łóżku i bardzo się wystraszył. Kiedy jechaliśmy do domu, Erik nagle powiedział, że chyba nigdy mi o tym nie mówił, ale był we mnie zakochany w szkole. Co? Zakochany? Jakby ktoś wylał mi na głowę kubeł zimnej wody. Dlaczego puściłeś plotkę, że jestem z domu dziecka? Erik spojrzał na mnie tępo i powiedział, że nie zdradził mojego sekretu. Dyrektor naszej szkoły ujawnił tą informację, kiedy starał się o grant. Erik chciał mi o tym powiedzieć w liceum, ale ja nawet nie chciałam go słuchać. Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Więc Erik mnie nie zdradził? Gdy tylko wróciliśmy do domu, powiedziałam, że strasznie boli mnie głowa, a potem pobiegłam do siebie. Leżałam w łóżku całą noc, zadręczając się myślami o tym, jak byłam głupia, chcąc zemścić się na Eriku. Trzeba będzie szybko przyznać się, że ta ciąża to oszustwo. Ale wtedy mnie znienawidzi. I wtedy przyszedł mi do głowy pomysł. Jeśli powiem mu, że poroniłam, nie wyjdę na taką sukę w jego oczach. Rano poszłam do Erika, starałam się zachować spokój. Erik, muszę ci coś powiedzieć. Poroniłam kilka dni temu. Erik milczał przez kilka minut. Widziałam, jaki był zdenerwowany. Muszę jakoś odciągnąć go od tych myśli. Chodź, Erik, pójdziemy na spacer. Poczujesz się lepiej. Gdy tylko wsiedliśmy do samochodu, Erik powiedział, że teraz jedziemy do szpitala. Po tym, co się stało, trzeba zrobić badania. Co? Nie! Moje kłamstwa wyjdą na jaw. Szpital, jak na złość, znajdował się tak blisko domu i już po kilku minutach byliśmy na miejscu.
Erik zaparkował samochód i wysiedliśmy. Erik, nie mogę iść do szpitala, ale on podszedł do mnie i mocno mnie przytulił. Powiedział, że rozumie, jakie to dla mnie trudne. Nie mogłam już tego wytrzymać. Słaniałam się na nogach. Erik powiedział, że przyprowadzi lekarza tutaj. Nie, Erik. Nie trzeba. Żadnego dziecka nigdy nie było. Chciałam się zemścić za zdradę w szkole, ale jak widać bardzo się myliłam co do ciebie. Byłam pewna, że odejdzie, ale Erik tylko się uśmiechnął spokojnie i powiedział: chociaż mnie zraniłaś, moje uczucia do ciebie się nie zmieniły. Wziął mnie za rękę i spojrzał mi w oczy. I wtedy zrozumiałam, nie chcę już wyjeżdżać, ej. Chcę zostać z tobą. Od tego dnia minął rok. Wróciłam do szkoły i zostałam ulubioną nauczycielką wszystkich dzieci, ale nie na długo. Wkrótce poszłam na urlop macierzyński i stałam się taką mamą, o jakiej sama zawsze marzyłam. Materiał Wam się spodobał? Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i wesprzyjcie nas. Dzięki!